Spółdzielnia Mieszkaniowa Lokatorsko-Własnościowa Zjednoczenie. Pierwsza spółdzielnia mieszkaniowa w Wolsztynie powstała w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim pod nazwą Spółdzielnia Urzędnicza Spółka Budowlana. Na bazie trzech budynków mieszkalnych przy ulicy Sienkiewicza. Zostały one kupione przez tą spółdzielnię od Niemieckiego Związku Urzędników Budownictwa Mieszkaniowego, funkcjonującego od tysiąc dziewięćset czternastego roku. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym nastąpiła zmiana nazwy dotychczasowej spółdzielni na Urzędniczą Spółdzielnię Mieszkaniowo-Budowlaną. dwadzieścia dwa lata później, w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym powstała w Wolsztynie druga spółdzielnia mieszkaniowa pod nazwą Międzyzakładowa Spółdzielnia Mieszkaniowa Jutrzenka, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku doszło do połączenia obu tych organizacji pod obecną nazwą Spółdzielnia Mieszkaniowa Lokatorsko-Własnościowa Zjednoczenie. Dziś spółdzielnia zrzesza tysiąc osiemset trzynaście członków i posiada pięćdziesiąt budynków oraz tysiąc siedemset dziesięć mieszkań o łącznej powierzchni osiemdziesięciu siedmiu tysięcy metrów kwadratowych. Zamieszkuje w nich cztery tysiące trzysta trzydzieści jeden osób. A wszystko zaczęło się, jak już wcześniej wspomniano, od trzech budynków przy ulicy Sienkiewicza. Systematyczny przyrost majątku spółdzielczego rozpoczął się z początkiem lat sześćdziesiątych. W tym czasie zaczęły powstawać nowe bloki przy ulicy Konopnickiej i Słowackiego. Przez jedenaście lat oddano do użytku trzynaście budynków wielorodzinnych, gdzie mieszkanie otrzymało łącznie czterysta sześćdziesiąt pięć rodzin. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku inwestycje spółdzielni objęły też ulicę Żeromskiego, a od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ulicę Kusocińskiego i w ten sposób przez kolejne jedenaście lat, czyli do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku osiedle zyskało dwadzieścia pięć nowych bloków, a w nich siedemset sześćdziesiąt mieszkań. Początek lat dziewięćdziesiątych to już era osiedla wielorodzinnego przy ulicy Garbarskiej. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt trzy powstało sześć budynków, w tym wielosegmentowy blok numer osiem. Dzięki temu do nowych mieszkań przeprowadziły się trzysta dwie rodziny. Inny styl budowania, szczególnie w zakresie architektury obiektów, rozpoczęto od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy to przystąpiono do realizacji wielosegmentowego bloku przy ulicy Garbarskiej dziewięć. Kolejne budynki sąsiadujące z dziewiątką, widoczne z drogi krajowej Poznań-Zielona Góra, są dziś piękną wizytówką Wolsztyna. Jeśli dodać do tego infrastrukturę towarzyszącą, czyli zieleń, place zabaw, boiska sportowe, parkingi i garaże, powstaje piękny wzorzec dobrego budowania w zakresie budownictwa mieszkaniowego.
Trzeba przyznać, że władze spółdzielni nie zapomniały też o starszych osiedlach. Wszędzie spotkamy estetyczne place zabaw dla dzieci, wielofunkcyjne boiska i zadbaną zieleń. Mieszkańcy mają możliwość skorzystania z oferty licznych punktów handlowo-usługowych ułatwiających życie codzienne. Spółdzielnia Zjednoczenie nagrodzona została złotą i srebrną odznaką Centralnego Związku Spółdzielni Budownictwa Mieszkaniowego za rozwój ruchu spółdzielczego i dynamiczny rozwój spółdzielczego budownictwa mieszkaniowego. Otrzymała także wiele wyróżnień i dyplomów za kreowanie nowych technologii i rozwiązań technicznych w wielorodzinnym budownictwie mieszkaniowym oraz należyte utrzymanie zasobów mieszkaniowych, łącznie z całą infrastrukturą techniczną i małą architekturą. Cieszymy się, że mimo wielu problemów dnia codziennego i trudności gospodarczych, spółdzielnia Zjednoczenie nie zwalnia tempa, a dzięki temu mieszkańcy naszej gminy i nie tylko mogą w możliwie krótkim czasie zamieszkać we własnym mieszkaniu.